Lipiec 2025 roku zapisał się w Polsce nie jako bardzo zimny, a z normalną anomalią 0,06, ref 1991 do 2020. Co prawda padł jeden dobowy rekord temperatur zaraz na początku miesiąca, ale potem było spokojnie. W wielu polskich miastach lipiec zapisał się z opadami znacznie powyżej normy. Najbardziej poszkodowane były i są okolice Lublina, spadło tylko około 50% normy wieloletniej. Niektóre drzewa wyglądają coraz gorzej. Wszędzie leje, a tu mamy problemy z osiągnięciem sum opadów powyżej 10 mm z frontów atmosferycznych. Przedłużające się w poprzednich latach fale upałów, jak i okresów słonecznych, bezdeszczowych, błędnie uzmysłowiły naszemu kochanemu społeczeństwu, że taki mamy klimat i że to było coś normalnego, bo przecież lato. To odbija się czkawką, a brukowce podsycają propagandę, że mamy jakieś okropnie zimne lato i później szury klimatyczne to wykorzystują. Ale Polska to nie Chorwacja. Ludzie szybko zapominają i przyzwyczajają się do tego, co się powtarza w pogodzie, wystarczą 2-3 lata. Przypomnijmy, że w 2024 roku wszystkie miesiące w naszym kraju zapisały się z temperaturami znacznie powyżej normy, tylko listopad 2024 roku był w normie. Wszystko dostępne na meteomodelu. Do tematu wrócimy.